To liczba ataków się zwiększa, my jesteśmy atakowani.
Jak sięgniemy do raportów C S I R T u poziomu krajowego, no to zobaczycie tam, że tych incydentów jest zgłaszanych coraz, coraz więcej.
Czego się dowiedzieliśmy z tej prelekcji? Co dla Ciebie jakby było ważne i dlaczego w ogóle ta prelekcja znalazła się w agendzie e, zjazdu?
Ta prelekcja znalazła się w agendzie zjazdu, ponieważ zauważyliśmy w trochę niebezpiecznym środowisku kierunek plotek po prostu dotyczących tej regulacji, więc chcieliśmy, żeby ktoś, kto z pierwszej linii frontu ma te wiadomości, przyjechał i nam o tym opowiedział. To jest raz. A druga sprawa, fajne jest to, że Marcin Wysocki pokazał to od takiej strony, że w tym ministerstwie są ludzie po drugiej stronie i tutaj nie chodzi o to, żeby kogoś ścigać i karać, tylko zacząć budować relacje, bo te dane na przykład, którymi my dysponujemy jako środowisko, sam zresztą mogłeś zaobserwować na przykład, jeżeli chodzi o te, te, te zrzuty ekranów dotyczące wdrożeń tego, co się dzieje na rynku, oni też chcieliby to wiedzieć, żeby móc w jakiś sposób zareagować. Jeżeli my będziemy budować taką barierę, że o, tam jest jakieś wielkie ministerstwo cyfryzacji, a my tutaj z dołu biedne robaczki i budują jakąś linię frontu, to jest niefajne. To, to naprawdę się zmieniło pod tym kątem, że służba cywilna szuka tej relacji również. To jest, i po to, po to myślę, Marcin Wysocki tutaj przyjechał i przede wszystkim to chciał przekazać.
Udało się to twoim zdaniem?
Według mnie tak. Według mnie w ogóle ta forma taka luźna, jak zauważyłeś, żeby pokazać się od takiej właśnie ludzkiej strony, pokazała tym ludziom, że może nie ma się czego bać. Może trzeba pomóc, żeby osiągnąć cel, zamiast budować tą właśnie taki, taki mur i antagonizować pewne rzeczy. Według mnie to, to właśnie o to chodziło i według mnie się to udało.